Dzień dobry, witajcie w nowej miniserii na kanale przeznaczonej głównie dla nowych graczy. Każdy materiał będzie się skupiał na pięciu podstawowych poradach dla każdej klasy. Dzisiaj zaczynamy od niszczycieli, z czego w ostatniej poradzie będzie, będzie ona dotyczyć tego, którą linię najlepiej wybrać na początek. Jest o tym oddzielny materiał, ale chciałem też, żeby w tym materiale, jak nowy gracz tu trafi, to żeby miał w zasadzie wszystko skomponowane, czyli będą cztery porady i piąta, co najlepiej wybrać na początek. Oczywiście polecam też tamte materiały. Postaram się w tych materiałach używać słów pełnych, bez skrótów, jednak przyzwyczajenia robią swoje. Jeżeli usłyszysz tutaj jakieś słowa, których nie rozumiesz, to na kanale jest już materiał tłumaczący skróty i w zasadzie warto się z nimi też poznać, bo jak później gdzieś na Discordach, czy tam na innych materiałach, gdzieś tam na innych YouTubach poszukasz czegoś i nie zrozumiesz, to fajnie się nim zapoznać i wiedzieć już co, gdzie, jak, z czym, po co i dlaczego. No i jeżeli jesteś graczem bardzo początkującym, to warto się z tym zapoznać, żeby właśnie wiedzieć co i jak. Będzie to tak lekko prześmiewczo, z małym żarcikiem, ale myślę, że te porady pozwolą Ci zdecydowanie podnieść swoje umiejętności. Capy to nie jest lawa, nie trzeba się ich bać. Jednym z głównych zadań niszczycieli jest właśnie walka o punkty, czyli o kapy. Jednak podejście na niego na jolo i szybki zgon to nie chwała, tylko głupota. No chyba że po drodze wybijesz połowę drużyny, pójdziesz jakoś tak, że połowa drużyny przeciwnika zginie i dopiero weźmiesz sobie jakiś kapa, no to jeszcze jako tako takie jolo jest akceptowalne. Zanim zdecydujesz się pójść, warto się obejrzeć, warto się rozejrzeć przede wszystkim i y, ocenić, czy warto go zabezpieczyć. Rozejrzyj się, czy masz wsparcie, czy gdzieś tam się ktoś kręci obok ciebie, bo samo, samoiste pójście gdzieś tam w ten punkt, próbowanie go przejąć, to bez wsparcia może się okazać bardzo ciężko. Albo po prostu zgoni następna bitwa. Czasem warto odpuścić, zwłaszcza na początku bitwy zajęcie kapa. Niech sobie go przeciwnicy wezmą, poczują się pewniej, przeciwny niszczyciel sobie pójdzie farmić damage, a ty gdzieś tam sobie podpłyniesz, cyk, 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 kapik zajęty, fajrant, można iść do domu. Oczywiście żarty żartami, ale tak, czasami lepiej odpuścić, zwłaszcza zwróćcie uwagę na to, jakim niszczycielem płyniecie. Jeżeli macie bardzo dużego spota, czyli wykrywanie, bardzo duży poziom wykrywania, na przykład błyskawica ma bardzo duży poziom wykrywania, ma to sześć i siedem kilometra i na swoich tierach jest w zasadzie najdalej wykrywanym niszczycielem, dlatego na początku lepiej odpuścić, a później dopiero wrócić w kapa, dać przeciwnikowi na chwilę to poczucie, wow, wziąłem sobie kapa, fajnie, punkty punktują, no ale on sobie pójdzie farmić obrażenia, ty go w tym czasie zajmiesz, no i on zapomni o tym, że ten kap gdzieś tam został przyjęty i kap sobie cyk. Dym to z pozoru bezpieczna przystań, można sobie go rozstawić jak namiot, plumkać do przeciwnika, fajnie, bezpiecznie, nikt nas nie widzi. Jednak są dwie podstawowe zasady. Pierwsza jest taka, że jak już go uruchomisz i sobie go, i on się roz, rozkłada, że tak powiem, rozciągnij go na jednej czwartej prędkości, bo płynąc na tej jednej czwartej zostajesz niewykryty, a maksymalnie zwiększasz jego powierzchnię, dzięki czemu trudniej będziecie w tym dymie znaleźć.
Ale druga zasada jest taka, że jak już go rozłożysz, to nie stój w nim jak kołek. To, że cię nie widać, nie znaczy, że nie można cię uszkodzić. Torpedy złapane w dymie też bolą. Bolą tak samo jak złapane poza dymem. Ruszaj się w tym dymie, właśnie utrzymując prędkość jedna czwarta, trochę do tyłu, trochę do przodu, trochę do tyłu. Gdzieś tam się ukręcąc po tym dymku, w międzyczasie gdzieś tam sobie ostrzeliwając, dlatego też trudniej cię trafić. No i jeszcze jedna mała uwaga, jak wejdziesz już w kapa, to nie używaj od razu dymu, bo od razu widać, gdzie jesteś. Pierwszy powód to przeciwnik już wie dokładnie, gdzie jesteś. Dwa, zasłaniasz sobie spotowanie. Na początku bitwy jest ono bardzo ważne, bo ono daje informację też naszym, jak się przeciwnik rozpływa, a przy okazji sam nie widzisz, co zmierza ci do kapa. Jak się zadymisz, to nie zobaczysz radaru, który ci podejdzie do kapa, a jak się nie zadymisz, to będzie widać, czy gdzieś tam zbliża się jakiś radar i może się zrobić nieprzyjemnie, więc dymienie się to taki znak, elo, tu jestem, tu mnie torpedować. Unikajcie tego. Zarządzanie H P kami, czyli wytrzymałością swojego niszczyciela, jest jedną z ważniejszych cech, którą trzeba po prostu z czasem nabyć. Trzeba uważać, trzeba rozważnie nimi gdzieś tam dysponować. Zanim zaczniesz strzelać, rozejrzyj się po minimapie. Mając pełne H P ki możesz sobie spokojnie poplumkać do jakiegoś samotnego przeciwnika, nawet pancernik, krążownik, gdzieś tam poplumkać można, popalić go, powkurzać. Gdy ma on obstawę innego niszczyciela czy krążownika, to już jest inna bajka, wtedy już jest, może być mniej kolorowo. Pamiętaj też, że zazwyczaj jesteś celem numer jeden. Jak tylko się wyświecisz, to wszyscy chcą do ciebie strzelać. No chyba że ktoś się przy, wiecie, no, przykleił do lornetki i nie widzi nic dookoła. Więc mają full H P, możesz czasem odciągnąć uwagę od sojusznika, który się ledwo trzyma. Może akurat uda mu się wycofać i naprawić i wrócić i ci pomóc później. Zawsze to lepiej spróbować gdzieś tam pociągnąć, pociągnąć na siebie, przyciągnąć na siebie obrażenia. W zasadzie to bardziej potencjalne obrażenia, bo na, na dalszych odległościach wcale nie tak łatwo cię trafić. A przede wszystkim dysponowanie H P kami, czyli nie szarżowanie. YOLO, y, są od tego niszczyciele, które się do tego nadają, ale zdecydowana większość tych niszczycieli się do tego nie nadaje. Lepiej dysponować tymi swoimi H P kami, czyli wytrzymałością lepiej i gdzieś tam, zwłaszcza na końcu bitwy, one się zdecydowanie bardziej przydają. Gdy zostaniecie później na, na dwa trzy okręty, które będą do dobicia, to wtedy ta wasza wytrzymałość się przyda i możecie tym wygrać bitwę. Niestety, na radary nie ma rady. Trzeba się nauczyć, jakie nacje, jakie mają zasięgi i ich maksymalnie unikać. Po prostu mieć na uwadze, że radzieckie to są głównie dwunastki, są to też dziesiątki, amerykańskie to dziesiątki i tak dalej, i tak dalej. No i trzeba się tego mniej więcej nauczyć i gdzieś tam tego unikać. Dobrze zagrany niszczyciel w zasadzie potrafi przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Jednak nie jesteś niezniszczalny, pamiętaj o tym. Płynięcie samemu na flankę może się skończyć niezbyt przyjemnie. Pamiętaj, że nawet będąc na dobiciu możesz zrobić spota, za którego przeciwnicy będą robić obrażonka elegancko, a ty gdzieś tam będziesz sobie świecić, elegancko dostawać, dostawać hajsy i expa za spota, tym bardziej, że niedługo mają, mają to poprawić, jeżeli chodzi o mechanikę ekonomii.
To dodam jeszcze, że YOLO po złości to głupi pomysł. Lepiej poczekać i rozegrać to rozsądnie. Poznaj swój niszczyciel, jedną z najważniejszych informacji jest właśnie jego wykrywalność. Wiesz wtedy, jak blisko możesz podejść, pozwolić sobie tak, żeby móc poświecić przeciwnika i twoi zrobili resztę roboty. Nawet zostawiając na ogryzku hapeków, jesteś w stanie dalej robić dużo w bitwie. To są właśnie niszczyciele. Pancernik, który jest na ogryzku, może tylko strzelać, a jak strzela, no to jest wykrywany, do widzenia, nara. Krążownik jeszcze coś tam może zadziałać, ale ty jako niszczyciel masz naprawdę dużo do gadania, nieważne ile masz tych swoich H P-ków, czyli wytrzymałości. Najważniejsze to racjonować tymi H P-kami, co było w punkcie wcześniej, no i dobrze później to wykorzystać. Dlatego trzeba się nauczyć radarów. No i to, co mówiłem, dobrze zagrany niszczyciel, a jak są dobrze zagrane dwa niszczyciele w dywizjonie, to potrafią naprawdę nieźle w bitwie namieszać. No i ostatni punkt, o którym mówiłem na początku, odpowiem na pytanie, jaką linię wybrać na początku. Trochę tego do wyboru mamy obecnie w grze, także nie jest to wcale takie łatwe pytanie. Jeżeli chcesz się bawić w torpedowca, to linia japońskich niszczycieli do Shimakaze. Tam masz fajnego spota, działa to w zasadzie bardziej do obrony, no i torpedy, które robią naprawdę fajne uszkodzenia. Jeżeli chcesz być bardziej uniwersalny, trochę postrzelać, trochę potorpedować, to linia do amerykańskich, do amerykańskiego Gearinga potrafi też sporo zdziałać. Tam na początku torpedy są krótkie, ale później się wydłużają. Na początku działa głównie torpedy okazyjnie, a później się używa trochę tego, trochę tego. Jeśli lubisz Daka Daka Piw Paw, to masz do wyboru dwie linie. Radzieckie do Delnego lub japońskie do Harugumo. Jednak przy tej drugiej Piw Paw zaczyna się mniej więcej od ósmego tieru, wcześniej też jest trochę bardziej torpedowo. Gdzieś tam ta radziecka linia do Delnego potrafi nauczyć racjonowania właśnie wytrzymałością, rozstawiania dymku, bo tam przy tej prędkości, którą one mają, można bardzo często pobawić się, no mimo masz dym, to bardzo często zdarza się, jak już się ogarnie kanonierki, to zdarza się go nawet nie używać. Gdzieś tam właśnie tak zwane kajtowanie, polecam Ci poszukać sobie, to jest przyjmowanie na siebie właśnie kręcenie się, uciekanie od przeciwnika i wymijanie obrażeń. I właśnie ta linia tego bardzo dobrze uczy. A w razie czego jak się robi ciepło, no to używasz tam gdzieś tego swojego dymu. To było pięć podstawowych porad ważnych dla graczy na niszczycielach. Nie jest to wszystko oczywiście, ale to pozwoli Ci poprawić swoje osiągi w bitwach. Właśnie ogarnianie minimapy, to był to jeden taki mały podpunkt, który gdzieś tam wspomniałem, jest bardzo ważny. Oglądaj bitwy innych, wyciągaj z nich wnioski, ucz się na błędach innych, a będzie tylko lepiej. Właśnie te błędy, które przyczyniają przeciwnicy, te błędy, które popełniasz ty, wyciągaj z nich wniosków. Pójdziesz na flankę, sam zginiesz, nie rób tego. Pójdziesz tutaj, zginiesz, wyciągnij wnioski, co można było zrobić inaczej. No i tak to właśnie, nauka na niszczycielach jest trudna, ale jak już się ogarnie, to naprawdę ma się całkiem spory wpływ na bitwę. Dziękuję pięknie za obejrzenie tego materiału. W następnym materiale najprawdopodobniej będą pancerniki z tej serii. Będzie się on, nie wiem kiedy on się pojawi, dajcie chwilę czasu na przygotowanie. Dzięki wielkie za obejrzenie i jak zawsze zapraszam do innych materiałów. Hejo, pa pa.